Cześć. Postanowiłem, że nagram taki krótki film, dosłownie kilka minut, więc proszę Was, obejrzyjcie ten film do końca. Chodzi o wróżki, bo wiem, że wiele osób szuka jakiejś dobrej, sprawdzonej, zaufanej wróżce, która faktycznie zna się na tarocie, a jej wróżby po prostu się sprawdzają. No i tak się składa, że w moim życiu około rok temu miałem właśnie trudny etap. Chodziło głównie właśnie o miłość i o mój związek. Nie chcę się tutaj za bardzo rozwodzić na tym, o co chodziło, natomiast pragnąłem po prostu poznać moją przyszłość i zapytać się wróżki, czy relacja, w której byłem z kobietą, ma jakąś przyszłość, ponieważ wszystko wskazywało na to, że to już jest koniec. I tak się składa, że szukałem tych wróżek trochę, jako że nie boję się jakichś takich bardziej innowacyjnych rzeczy, dałem szansę wróżce przez internet, a konkretnie wróżce Mirze, pani Elżbieta Sobczyk. Ona ma swoją stronę twojawróżka24.pl i właśnie ją tutaj widzicie. Miałem pewne obawy, ponieważ w internecie jest wiele oszustów, ale tutaj akurat wzbudziła moje zaufanie. Ma jakieś filmiki na YouTube też, widać, że jest aktywna, nie jest jakaś tam anonimowa. Napisałem do niej właśnie na maila 5 pytań i tak jak ma na stronie napisane, odpisała do mnie w ciągu 24 godzin. W moim przypadku to było na drugi dzień. Odpowiedzi były bardzo konkretne i nie musiałem się niczego domyślać. Kiedyś korzystałem z jakiejś wróżki i te pytania, odpowiedzi były bardzo takie ogólne i właściwie można było je interpretować według własnego uznania, ale w tym przypadku faktycznie odpowiedzi były oczywiste takie, że tak to ujmę. No ale nie to się liczy, liczy się to, czy faktycznie te wróżby się sprawdzają. No i w moim przypadku ta wróżka odpowiedziała, że mój związek się zakończy tylko na pewien czas, ponieważ nastąpi po kilku miesiącach powrót, a ten powrót okaże się być bardzo dobry, ponieważ moja relacja w przyszłości będzie jeszcze lepsza niż kiedykolwiek wcześniej. Okej. Czekałem cierpliwie, czy faktycznie ten powrót nastąpi, bo w mojej relacji zdecydowaliśmy się jednak na rozstanie.
No i co ciekawe, faktycznie ten powrót nastąpił po około 3 miesiącach. Moja była dziewczyna, można tak powiedzieć, napisała do mnie, że chce się jeszcze spotkać, że porozmawiamy, że może jeszcze to nie koniec tego, co nas łączyło. No i faktycznie wszystko to się spełniło. Nastąpił po pewnym czasie powrót do siebie i w tej chwili jesteśmy razem, szczęśliwi i faktycznie jest tak, jak ta wróżka napisała, między nami nigdy nie było tak dobrze, jak w tej chwili. Więc cóż, wydaje mi się, że godna polecenia wróżka. Jeśli wyszukacie kogoś, kto szybko wam da jakąś odpowiedź i te odpowiedzi faktycznie mają jakąś szansę się sprawdzić, to wydaje mi się, że powinniście spróbować. Twoja wróżka 24.pl. Nic prostszego chyba, aby napisać do niej maila i się zapytać. No cóż, bardzo dziękuję za uwagę i życzę wszystkim dużo, dużo zdrowia.